Dzień dobry. On się nazywa Łukasz Wojtusik.
A ona nazywa się Zośka Papużanka. A z nami była jeszcze, choć nie ma jej tutaj, Weronika Korycińska i w trójkę podjęliśmy ważną decyzję dla nas, ale także dla tych, którzy brali udział w zmaganiach, które teraz podsumujemy.
A te zmagania, które podsumujemy, to są zmagania literackie 40. Małopolskiego Festiwalu Artystycznego Młodzieży. I w tychże zmaganiach zwykle wyróżnia się trzy kategorie. Kategoria pierwsza to poezja, w której przyznaliśmy nagrodę oraz wyróżnienie.
Nagroda powędruje i bardzo serdecznie gratulujemy Dominice Balonek. Przyznaliśmy i we wszystkich kategoriach przyznawaliśmy nagrody za bardzo konkretny tekst. W tym wypadku jest to tekst, wiersz zatytułowany A gdyby tak.
A gdyby tak zbłąkanej owcy nikt nigdy nie odnalazł? Gdyby sama chciała odejść własnymi ścieżkami? Czy byłaby zdrowa jak ryba, pełna wigoru jak gepard, czy czułaby się jak porzucony pies skulony pod blokiem? A może byłaby liderem w ptasim korowodzie? A gdyby wróciła do domu, czy pasterz naprawdę by czekał? Gdyby tak sam zniknął w rachubie czasu, niczym kameleon w gąszczu bluszczu. Nie opuszczajmy stada, póki nie zostanie nam odebrana możliwość wspólnego zajadania, póki pytania pozostają pytaniami.
Natomiast wyróżnienie jest dla pani Kingi Suchanek za wiersz pod tytułem Osiem błogosławieństw.
Widząc stłoczony peron, moja głowa przykazała mi usiąść, a myśli, wraz ze mną usiadłszy, otworzyły oczy moje. Szczęśliwi alkoholicy, albowiem ich szczęście każdy kasjer wyliczy. Szczęśliwe korposzczury, albowiem ich szczęściem jest każdy ochłap z góry. Szczęśliwe samotne matki, albowiem ich czas zajmują szczęśliwe dziadki. Szczęśliwi biedacy, albowiem ich szczęściem każda oferta pracy. Szczęśliwi bogaci, albowiem są pewni, że za szczęście się płaci. Szczęśliwi żołnierze, albowiem zostawiają szczęście w dobrej wierze. Szczęśliwi duchowni, wierzą, że do szczęścia wiecznego będą zdolni.
Szczęśliwa ja, albowiem sama nie wiem.
Jeżeli chodzi o kategorię proza, to tutaj bezapelacyjnie nagrodę zdobył Jakub Rewiuk. Wszystkie jego opowiadania były po prostu znakomite, ale postanowiliśmy wyróżnić opowiadanie zatytułowane A kiszki do końca marsza grały.
Wy zginiecie, przyjacielu, dzisiejszego dnia. Nie ma żadnego raju. Jest tylko krzyk i odgłos łamanych kości. Wiesz, po co są w takim razie wyjścia? Bo jelito kornaka jest wąskie, daje niewiele jedzenia, ma dwa końce i ktoś musi pójść dalej, by inni mogli cieszyć się tym więzieniem. Ale o tym mówią tylko tym, którzy zostają.
Natomiast wyróżnienie w kategorii proza otrzymuje pani Dominika Kocot za tekst, który nosi tytuł Dwie ręce.
W końcu mam okazję się wykazać. Przez te wszystkie lata to prawa była we wszystkim lepsza, a mnie nawet nie pozwalano witać się z innymi rękami. Co miałam robić? Właściwie nic, a już na pewno nie przeszkadzać tej drugiej ręce. Wszystkie moje próby pisania czy karmienia dziewczynki kończyły się przełożeniem czy to pióra, czy łyżki do prawej. Więc wkrótce nauczyłam się leżeć bezczynnie na ławce, nie zwracać uwagi na obcych i pamiętać, że jestem tą gorszą ręką.
I jeszcze jedna kategoria, która nam pozostała, nazwaliśmy ją dość szeroko gatunki dziennikarskie i tutaj bezapelacyjnie nagroda powędruje do pani Martyny Kudłacik za tekst Sami swoi, Polska szopa.
W wyniku błędu technicznego Facebooka 10 stycznia bieżącego roku użytkownicy tej platformy uzyskali chwilowy dostęp do historii edycji postów z uwzględnieniem administratorów. Jednym słowem, czarno na białym widać było, kto w imieniu kogo pisze posty i tym samym kreuje jego wizerunek. W internecie zawrzało. Zjawisko miało charakter globalny, ponieważ dotyczyło wszystkich stron facebookowych. Ale zgodnie chyba już z tradycją narodową, polscy politycy pobili wszelkie rekordy skandalotwórczej hipokryzji.
Natomiast wyróżnienie należy do pana Marcina Płonki, który zdobył je za tekst pod tytułem Ostateczna decyzja.
Był wtorek. Lekcję kończyliśmy wyjątkowo wcześnie, bo o 12:35. Nie wracałem z Wojtkiem, bo miałem coś do załatwienia w mieście. Pamiętam, że gdy jechałem do domu w zatłoczonym busie, rzucałem jeszcze okiem na mijane chodniki z myślą, a może gdzieś tutaj akurat będzie przychodził pan Ludwik? Nigdzie go nie zauważyłem. Dotarłem na miejsce i już kiedy wchodziłem po schodach, naprzeciw mnie stanął tata i zapytał: wiesz, co się stało z Ludwikiem? Odpowiedziałem, że nie. Powiesił się.
Nagrodzonym, zwyciężczyniom, zwycięzcom bardzo serdecznie gratulujemy, także i tym wszystkim, którzy nadesłali w tej edycji konkursu do nas teksty.
Bardzo dziękujemy również za zaproszenie do jurorowania podczas literackiej części 40. już Festiwalu Artystycznego Młodzieży. Ten jubileusz jest dla mnie szczególnie wzruszający, kiedy przypomnę sobie, że podczas 13. złamałam sobie nogę. <laughs> Wszystkiego dobrego, kłaniamy się, dziękujemy.
Wszystkiego dobrego.
Zdaniem internautów
Najlepszą pracą literacką
40. Festiwalu Artystycznego Młodzieży
zostało opowiadanie pod tytułem A kiszki do końca marszu grały.
Jakuba Rewiłka A kiszki do końca marsza grały. Gratulujemy!